Szanowni Państwo, zacznę niestety od niepokojącej informacji. Wśród nas na tej widowni trzydzieści procent ma już komórki nowotworowe. Te niezwykle interesujące wyniki danych zostały opublikowane w ostatnich latach. Tam analizowano przyczyny zgonów osób, które nie były chore na nowotwory, czyli na przykład osoby, które zginęły w wypadkach. Okazało się, że w grup-, w grupie młodszej do trzydziestego roku życia aż trzydzieści procent ma nowotwory, komórki nowotworowe. W grupie osób starszych niestety sytuacja wyglądała jeszcze dro-, gorzej. Jednak nie u każdego z nas rozwinie się choroba nowotworowa. Czyli muszą istnieć jakieś mechanizmy molekularne lub immunologiczne, które hamują albo nawet pozbywają się komórek nowotworowych. Szanowni Państwo, widzicie tutaj, przyniosłem do Państwa dwa jabłka, czy one się czymś różnią? Z daleka powiecie, że nie. Oba są czerwone, pewnie oba równie dobrze smakują. Jednak jak się przyjrzymy bliżej, zobaczymy, że to jabłko ma trochę czerwonych kropeczek, trochę żółtych, to ma trochę większe kropeczki żółte i trochę czarnych dochodzi. Czyli Państwo moglibyście rozróżnić, która, które jabłko jest inne, a które wygląda ładniej. Jeśli wyobrazicie sobie, że te jabłka to komórki nowotworowe, to tak naprawdę Państwo moglibyście skonstruować swoistą terapię przeciwnowotworową. Państwo dzięki swojej inteligencji rozpoznalibyście, która to jest komórka nowotworowa. Zdolność do rozpoznawania komórek nowotworowych ma również układ odporności. Ja jestem takim hematologiem, który na co dzień zajmuje się dorosłymi chorymi z białaczkami, z chłoniakami złośliwymi i dla tych chorych najskuteczniejszą formą terapii jest przeszpie-, przeszczepienie szpiku, czyli przełożenie zdrowego układu odpornościowego do osoby chorej. Komórki układu odpornościowego rozpoznają wtedy komórkę nowotworową jako obcą, mogą aktywować układ odporności i dochodzi do niszczenia tych komórek. To jest zupełnie inaczej w przypadku chemioterapii. Chemioterapia działa nieswoiście, ona działa na wszystkie komórki, które się dzielą, zarówno zdrowe komórki, jak i chore. Także podając chemioterapię zmiażdżylibyśmy oba jabłka. Państwo byście chcieli jednak zachować dobre jabłko, natomiast pozbyć się złego. Jak układ odpornościowy rozpoznaje komórki nowotworowe? Niestety muszę powiedzieć, że układ odpornościowy jest dosyć ślepy. Z całej dużej cząsteczki białka rozpoznaje tylko pojedyncze fragmenty. Pytanie, jakie to są fragmenty? Dotychczas rozpoznanie to polegało na użyciu algorytmów matematycznych.
gdzie z, pe- z pewnym przybliżeniem matematycznym określaliśmy, że ta część zostanie rozpoznana. My w naszym projekcie byśmy zwrócić się do komórki nowotworowej, takiej jak Państwo widzicie. I na pierwszym etapie projektu pragniemy sekwencjonować bezpośrednio te części białka nowotworowego, które są widoczne dla układu odpornościowego. Następnie wybierzemy te części, które są ukryte, które nie są widoczne dla komórek układu odpornościowego w warunkach fizjologicznych. W warunkach patologicznych, kiedy mamy dużo więcej białka nowotworowego, dochodzi do lepszej prezentacji różnych innych struktur. Metody immunoterapii opierały się na tych głównych cechach nowotworu. My chcemy zwrócić się do cech ukrytych nowotworu, które będziemy sekwencjonować bezpośrednio na komórkach nowotworowych. Na drugim etapie pragniemy powołać zespół interdyscyplinarny, który się zajmuje badaniami receptorowymi. Tam będą, będziemy współpracować z kolegami z neuroinżynierii medycznej. Oni sprawdzą, jakie są biofizyczne i biochemiczne właściwości tych ukrytych epitopów i pomogą nam je odpowiednio zmodyfikować. Liczymy, że ta odpowiednia modyfikacja przyczyni się do powstania nowej szczepionki przeciwnowotworowej, która w sposób skuteczny będzie mogła rozpoznać te ukryte cechy nowotworu i je wyeliminować. Dziękuję.